Siemano widzowie, dzisiaj znowu jest odcinek z tej pięknej serii, jest nagrywany teraz. To będzie nasze przywitanie, już to widzę. Dobra, ludzie, witam was. Nagrywam sobie przed pasterką o 24. Jutro pewnie to wrzucę. Nie pytajcie się ogólnie o mojego skina, dobra? Jakby... Dobra, nie pytajcie się po prostu o niego. Jakby chciałam zrobić pranka na moich kolegach i mi się po prostu nie udało. <laughs> Dobra, życzę wam w ogóle zdrowych, wesołych świąt, bo to nagrywamy w Wigilię, są święta teraz. Więc żeby wam się tam wszystko układało, nie? Wiadomo. Nawzajem, nawzajem. To jest takie typowe, nie? Dobra, nie chcę tej mapy. Teraz, patrzcie. Dzisiaj, co dzisiaj robimy? Odkryłem, że tu jest taka piramida. Ja myślałem, że to jest taka sama piramida jak ta. I tutaj w pierwszym odcinku albo w drugim, w pierwszym chyba. Tutaj nic nie było, nie? A tu, patrzcie, jak sobie włączymy cave mode, to patrzcie, co tu jest. Pod tą piramidą. Widzicie? Pod tą piramidą, co tu jest? I tutaj zobaczymy w ogóle, co to jest. Takie dziwne. I zobaczmy i na to. Ja się boję tam iść. Pójdziemy tam, jak będziemy jakiś diaksowy set mieli. Bo... No nieźle, nie? Ogólnie. Nie wolę ryzykować. Dobra, po prostu idziemy. Pewnie mnie też jakoś inaczej słychać, bo mam nowy mikrofon. Piszcie w komentarzach, czy lepszy tamten, czy mój stary. O! Jest na ten, święto zmienione. Piszcie, na jaki lepiej mikrofon po prostu mnie brzmieć. Ja wiem, że na tym mnie pewnie trochę mniej słychać, ale myślę, że to nie będzie jakoś dużego sprawiało problemu, tak jak... Jezus Maria, przepraszam. Tak samo jak będzie pewnie ten. Zapomniałam. Czekajcie, bo się nie mogę wysłowić, jakby dawno nie nagrywałem, nie? O, wiem. Na pewno będzie mniej szumów i wszystkiego. No i po prostu będzie lepsza jakość. Pewnie. Zawsze mogę głośność sobie zrobić w montażu, zwiększyć ta, więc wiecie. Jeśli ktoś się pyta, w czym montuję, no to w darmowym programie CapCut. Naprawdę. Nie trzeba mieć nie wiadomo jakich programów, żeby mieć dobrze zmontowany filmik. Da się montować bardzo dobrze, nawet w darmowym CapCucie. Uwierzcie mi, da się. Oczywiście ja bym mógł też montować, no dobra, przyznam się, trochę mi się nie chce. Trochę mi się nie chce, nie? Montować. Tak długo jakby, bo ja chcę, żeby był filmik, żebyście go mogli oglądać, nie?
I sorry, że mnie właśnie tak długo mnie nie nagrywałam, ale po prostu nie miałem jakoś takiego zapału do nagrywania i wolałam sobie grać po prostu tak prywatnie jakby z kolegami bardziej, niż po prostu tak gdzieś to wstawiać i w ogóle. No przepraszam was za taką przerwę. To jest tam mining fatigue. Mogę niszczyć. Tu nic nie ma. Okej. Dobra, dziwnie się robi, dziwnie. Dobra, zobacz. Coś jest? Co tam jest? Nic tu nie ma. Jest w ogóle z arbuzów zrobiony ten creeper. Dobra. Co to było? Okej, widzowie. Zrobiłem sobie cięcie, bo patrzyłam, bo mam ten nowy mikrofon, a słuchawek nie mam na uszach i sprawdzałam, czy będzie słychać dźwięk z Minecrafta, z gry jakby. I po prostu w programie, w OBS-ie pokazuje, że słychać. Natomiast mam nadzieję, że będziecie mieli dźwięk. W sumie dźwięku też jakoś bardzo nie potrzebujecie, bo i tak ja nie mam tego włączone jakoś głośno, nie? Co tu trzeba robić? To są jakieś... Ej! Jakieś zagadki tu są chyba. Nie gadaj, że ja tu będę musiał robić zagadki. O! Ty, ja muszę do tego strzelić? Nie wiem, o co chodzi, ty. <laughs> Nie wiem. Ja w zagadki nie jestem dobry. I nie lubię zagadek. Dobra. 4, 1, 3, 1, 2, 4. Co jest? O co tu chodzi? To co jest nie tak z tą strukturą? Nie wiem, widzowie, może ja chyba tego nie zrobię, nie? Na tym odcinku tej struktury, ja już to widzę. Weźcie, ile tabliczek. Weźcie mi, napiszcie w komentarzach, jak wiecie, o co tutaj chodzi zrobić, jak te zagadki zrobić. Ja nie ja mam ten mining fatigue, czy jak to się mówi. Nie mogę niszczyć, oni się będą respić. Ja. A ja nie mam bloków. Nie przygotowałem się. O, to jest podpisane. 4 zamienić na 1.
Daj mi to. Czemu tego nie mogę wziąć? O. Looting 2. Mam 4 i 1. Tam była jedynka. Czyli 4, 1 tu, 4 tu. Tak? 3 na 1, czyli jedynka tu i trójka tu. 2 na 4, czyli dwójka tu, czwórka tu. 2, 4. 2 na 3. 2 i 3. Nie, co ja teraz odwaliłem? Nie, bo to po prostu dałem, nie wiem. Czyli tu 2, tu 3. Czy ja to kliknąłem i miałem to źle i teraz nie mogę odpowiedzieć drugi raz? Nie no. Byłem przygotowany, że to jakieś zagadki będę robił. O co tu chodzi? Ej! Patrzcie, jedno się świeci. Są trzy zagadki. Jedno zrobiłem dobrze, bo się świeci, tak? Chyba o to chodzi. Jezu, ile ich tu jest, nie no. Ludzie. Ten mining fatigue jeszcze chyba wolniej bije. Ile was tu jest? Boże. Więcej was matka nie miała. Leży, leży, leży. Kurde, nie leży, no. Dobra, leży. Tu też jest jakaś zagadka, ta? Co to jest? Nie wiem, jest tu w ogóle jakaś instrukcja? By się przydała, nie? Jakby. No. Nie wiem. A no ja. O co tu chodzi? Mogę sobie wziąć książkę jakoś? No i co? Jakieś kropki.
Mogę to zapalić? Daj mi tu światło. O. No, wszystko wolniej się robi w ogóle. O co tu chodzi? Nie, no nie wiem. To coś pewnie jest, to jest, nie mogę kopać. Tej zagadki też nie obczajam. Jakby... Nie wiem. Ty! Jak to się zapaliło? Czekaj, bo ja to odpaliłem sobie, nie? Ciekawe, czy to zadziała, ej. Nie, no, odpaliłem to, ale... Jakoś zrobiłem tę zagadkę, nie wiem. Co jakbym sobie to odpalił? Zobaczmy, czy to mi się zresetuje. <laughs> Czy jakby nie jest jakiś mechanizm na te ogniska, nie? Zobaczmy. Nie, no nie się resetuje. Zrąbałem z tym. O Jezu. Ej, jakie fajne, nie mogę tego zabrać. O co tu chodzi? No, klikaj to. No, o co tu chodzi? Nie wiem. Muszę mieć ten mining fatigue. Ty, mam TNT! Hakujemy to. O ku... To się odwaliło. Ile tu było TNT? Ty, jakby to się zapaliło, to bym tu umarł. Ale zasadzka walona, ty. Chyba. No, no patrz. Aha. A nie mam jak tu zejść. Nie mogę też się zakopać. Ta, to mi się daje, resetuje.
Są to jakieś itemy dobre. Nie gadaj, że to jest lód. Yeah. Tyle rzeczy tam byś musiał zrobić. Sharpness 3. Dobra. Co to jest za bumerang? Hm? Tyle rzeczy ty byś musiał zrobić, żeby... Tu nie ma TNT. Tyle rzeczy ty byś musiał zrobić, żeby dostać zwykły lód ze zwykłej świątyni w Minecraft. Nie polecam tej struktury. No to może siadać. Nie polecam tej struktury. Bardzo gorąco jej nie polecam. Oszukują ludzi po prostu i tyle. Tyle mam do powiedzenia, że oszukują ludzi. Myślałem, że tu będą jakieś mega itemy, a gówno. Nie ma nic. Gówno. Tu. Nic. Nie ma. No dobra, zostawię sobie te tabliczki. Ale syf. Jakby czuję się lekko zawiedziony, nie? Gdzie ja jestem? Nie! Giń. Dobra. Czuję się nawet bardzo zawiedziony, nie? To mi się odnowi? Tak. Aha, tu są spawnery w tym. Myślałem, że jakaś skrzynka będzie. Nie, nie. Nie polecam tej... Gorąco nie polecam tej struktury. Puh, spadł. Nie polecam. Wychodzę stąd. Niech ten mining fatigue mi się skończy. Muszę iść na dół po jakieś bloki. Bo nie mam. Uciekamy! Znów uciekamy przed tsunami, a my się nim... Dobra, nie będę tego śpiewał. Tam też coś buchnęło! Tam jednak było TNT. O co tu chodzi? Naprawdę. Zamykam to. Nie ma. Zamykam to. Na amen. Nie ma, nie ma. Po prostu. To ja stąd teraz nie wyjdę, nie? Ej! Co za sabotaż?
Jak ja stąd teraz mam wyjść? Bez używania moich bloków? Takich ważnych? Nie no, co jest? Jak ja mam stąd wyjść? Jestem. Wyszłem. W tym sfinksie też nic nie ma. Strata po prostu, widzę. Strata. Ty, co jest? Nie ma, tu w ogóle sensu nie ma. Ten domek? Ta, tam jest ta wiocha. Co tam jest za drewno? Oak. A ja buduję wszystko z acacia. To jest nasza acacia. Wow, ale tu jest jaskinia mega. Aha, w tej jaskini chyba nic nie ma. Fajnie! Dużo widzę, że tu jest rzeczy w ogóle. Dobra, idziemy stąd, bo już tragedia. Zawiedziony jestem. Znowu się zawiodłem na tych piramidach. Tym piramidom nie wolno ufać. W pierwszym odcinku też się zawiodłem na tej piramidzie. Tu serio nic nie było. Zawiodłem się. Nie ufam nigdy piramidom. Zobaczmy, co to jest. A, dobra, nie chce mi się nawet tam iść. O, tam jest nasze zakończenie pierwszego odcinka. Ty, ale patrz, ale się bujam. Bum, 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 bum. Dobra, bo mi już zaczyna trochę odwalać się. Dobra, widzowie. Spokojnie, nie kończymy jeszcze odcinku. Coś tutaj porobimy, coś się wydarzy na pewno. Porobimy coś. W sumie to nawet nie wiem, co byśmy mogli porobić, bo... Nie wiem, popatrzmy sobie na mapę. Mapa nam zawsze pomaga. Tutaj. No nie, no ja tu nie idę jeszcze, no. Nie idę tu. Weźmy, zobaczmy, czy jakieś jaskinie są. Albo nie, zrobimy taki totalny osobny odcinek, gdzie pójdziemy do jaskini. Albo jak chcecie, to możemy live'a zrobić. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie taki osobny odcinek, na przykład godzinny w jaskini, czy takiego live'a zrobić bardziej. Napiszcie w komentarzach. Nie mam tego mining fatigue przynajmniej. Teraz tak.
Przemyślałem tą decyzję z tymi tutaj takimi domeckami, gdzie u góry było pełno diaksów i te domki są często nawet respione. Przemyślałem to i myślę, żebym mógł z tych korzystać. No bo na przykład, wiecie, jak z tego będziemy korzystać, to są mody. Widzicie tamtą strukturę, ja ledwo tam przetrwałem. W najgorszym momencie miałem chyba 2 serca. No i po prostu, wiecie, jest pełno jakichś rzeczy, będzie pełno jakichś bossów, nie? Będzie. Tam więc, wiecie, myślę, że mogę z tego korzystać, bo jesteśmy na modach i jest trudniej. Możemy po to pobiec. Jedynie, że zrobimy jeszcze tak, że napiszecie dopiero, że nam... Bo w ogóle nic nie napisaliście, a zobaczyło to chyba, nie wiem, 12 osób. Pewnie nikt nie obejrzał do tego momentu. Chodzi mi o to, że zabijaliśmy borsuka. Chodzi mi o to, że po prostu ja bym... A tam byłem? Byłem pewnie. Chodzi mi o to po prostu, że... Dobra, dam wam jeszcze jeden ten film. Jak nie odpiszecie nic w komentarzach, no to po prostu będę z tych skrzynek korzystał. Jak nic nie odpiszecie w komentarzach. No bo co, no... Co ja mogę wam poradzić? Jak wtedy, widzicie, jak pójdę po te skrzynki, będziemy mieli diakseta, bo tam jest dużo tych rzeczy różnych, złote marchewki, tam są diaksy, żelazo, to będziemy mogli pójść... Aha, czekajcie, nie renderuje mi się. O, to będziemy mogli pójść do tej struktury. Mam nadzieję, że tam będą fajne ity. Tam w tamtej wiosce się... O, na przykład, właśnie tak wygląda ten dom. I tam nic nie ma, ale u góry są pełno itemów. Tam jest taki jeden dom. Patrzcie, on tak na mapie wygląda. Taki jest jeden dom, tu jest taki jeden dom. Jakby ich jest dużo na mapie, tu jest kolejny, nie? No, jest ich dużo. Jest. Teraz napiszcie w komentarzach i proszę was, weźcie to napiszcie, bo jakby ja nie chcę nic robić jakby bez... Ja chcę, żeby było wasze zaangażowanie, nie? Jakieś. No, wy nawet nic nie piszecie, no się założę, że czas oglądania to są jakieś 2 minuty, nie? <laughs> Ale no. Ale wyświetlenia są. W ogóle ostatnio sobie też porzucałem jakieś shorty, pewnie widzieliście na kanale, przynajmniej mam nadzieję, że widzieliście. No i weźcie też napiszcie w sumie, możecie napisać w komentarzach, czy takie shortsy, na przykład takie 3 shortsy w tygodniu i na przykład jeden filmik albo 2 w tygodniu z Minecrafta wam się podoba. Napiszcie, czy chcecie też, żebym inną nagrywał grę, inną serię.
Może nie jest seria, ale jakieś, nie wiem, luźne odcinki z CS-a czy coś. Albo możemy, jak na moim starym kanale, zacząć serię z Far Cry'a. Napiszcie, koniecznie. Mam nadzieję, że coś napiszecie. Film już trwa około pół godziny chyba. Możemy tutaj skończyć. Pójdziemy do góry, do naszej sypialni. Możemy tu skończyć z tym pięknym widokiem na tą wielką strukturę. Tam się piramida ta wygenerowała w ogóle. Z tym pięknym widokiem na tą wielką strukturę. Możemy tutaj skończyć. Dobra, może lepiej. Może tak? Dobra, możemy. A, dobra, bo tragiczny ten mój skin jest. Tutaj możemy skończyć. Napiszcie w komentarzach, czy mogę korzystać z tych struktur. Jak nic nie napiszecie, no to po prostu będę korzystał z tych struktur, no bo mówię, wtedy możemy pójść do tamtej struktury i tam będzie więcej kontentu na pewno, na cały pewnie odcinek jakiś. I napiszcie też w komentarzach, czy chcecie taki, nie wiem, taki bardziej live z chodzenia po jaskiniach, czy odcinek. Napiszcie. No to co? Ja wam życzę zdrowych, wesołych świąt. Wiecie, już święta były, <clears throat> kiedy ja to nagrywam. Wy to będziecie mieli pewnie jutro. Gdzieś rano, albo dzisiaj w nocy, bo ja to będę przesyłał. Nie no, dzisiaj w nocy nie będę przesyłał, no bo po prostu postaram się rano gdzieś to sobie wrzucić, jak się obudzę. To będzie mi się przesyłało, bo trochę mi się to będzie przesyłało, no 2 godziny albo 3 godziny, no bo mój internet jest ogólnie tragiczny. Chociaż mam lepszy internet i zobaczymy, może będzie się szybciej przesyłało. Ja wam życzę przerwy świątecznej, długiej zimowej przerwy świątecznej. Napiszcie na przykład w ogóle, kiedy wracacie do szkoły, bo ja na przykład wracam do szkoły dopiero 7 stycznia, więc mam prawie 3 tygodnie normalnie. Mam prawie 3 tygodnie wolnego czasu, nie? I to jest mega, tylko niestety wiem już, że będą dwie klasówki po przerwie świątecznej i karta pracy, no więc tak po nowym roku będę się uczył, nie? Pewnie jeszcze. I sorry za mój głos, bo też jestem trochę schorowany po prostu. Życzę wam miłej przerwy świątecznej. Napiszcie, kiedy wracacie do szkoły i elo. Puu!